Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość Radia Warszawa.
A gościem Radia Warszawa, zgodnie z zapowiedzią, mecenas Krzysztof Wąsowski. Kłaniam się, panie mecenasie. Nie słyszę pana mecenasa. Halo, halo, panie mecenasie. Mamy chwilowe kłopoty techniczne.
Słyszę wszystko.
Już pan słyszy, tak?
Tak, słyszę, słyszę cały czas.
O, bardzo przepraszam, już mam chwilo, chwilowe opóźnienie. Już jest pan na antenie, słyszymy się dobrze. Mecenas Krzysztof Wąsowski, będziemy rozmawiać o sytuacji księdza Michała Olszewskiego, a to dlatego, no, że sytuacja mm, robi się niepokojąca, tak można powiedzieć.
Tak jest.
Poinformował pan księdza Michała Olszewskiego o kolejnych działaniach prokuratury i na to, mm, jak ksiądz zareagował.
Właściwie ksiądz zareagował z dużym zrozumieniem, tylko jego organizm chyba gorzej zareagował.
Mm. Mhm.
Tak mi się wydaje. Ponieważ... Halo, halo, teraz ja z kolei nie słyszę.
Ja słyszę, tak, wszystko jest okej.
A, a więc ksiądz...
Ja się po prostu, ja się po prostu, panie mecenasie, wsłuchuję teraz.
Rozumiem, więc po prostu ksiądz zareagował w taki sposób, że no dostał tak jakby palpitacji i, i to mnie bardzo zaniepokoiło, bo, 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 bo mówił, że po prostu, że chyba tego nie wytrzyma. Właściwie nie tyle on, ile <laughs> jego organizm takich szoków po prostu, bo mimo, że się ksiądz tego spodziewał i wiadomo było, że, że już to nie jest pierwszy raz, kiedy taki trik prokuratura za, wykonuje, no ale jednak było to dla niego to dużym szokiem, taki przeżył jakby szok termiczny, coś takiego, nie wiem, nie wiem do czego to mogę porównać, ale, ale rzeczywiście jest to niepokojące.
Mhm. Jakie działania teraz e, państwo jako obrona planujecie?
Właściwie sytuacja jest taka, że ksiądz jest pod opieką prokuratury, więc to prokurator powinien dbać o jego kondycję, jego zdrowie i, i o, o to, co się z nim dzieje. Ja nie mam bezpośredniego połączenia z prokuraturą ani z zakładem karnym, natomiast no, po prostu jedyne, co pomyślałem, to, to, to opublikować takiego tweeta publicznie, ponieważ wiem, że te służby wszystkie czytują, czytają te wiadomości i dziękuję tutaj też mediom za to, że dalej to podały, no więc mam nadzieję, że księdza się zaopiekowały. Ja dzisiaj nie miałem możliwości u niego być, natomiast wiem, że jutro będzie u niego mecenas Skwarzyński, no i ma rozmawiać z księdzem i, i prosić też tę służbę więzienną, żeby jednak może spróbować go dać do szpitala więziennego na jakąś obserwację, żeby zobaczyć, co się z nim tak naprawdę dzieje.
Jaka jest pierwsza reakcja? Nie ma jeszcze odpowiedzi?
I jeszcze nie, jeszcze nie mam, nie mam żadnej informacji. Po prostu ksiądz do mnie wczoraj dzwonił, mieliśmy zaplanowaną rozmowę telefoniczną. Ja nie mogę do niego dzwonić, tylko to działa jakby w jedną stronę, że on dzwoni.
No i, no i rzeczywiście mu powiedziałem wtedy o tej sytuacji nowej, której trochę żeśmy się spodziewali, ale jak widać jego organizm no, no, no jest pod olbrzymią presją, więc, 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 więc to jest ponad pół roku, ponad pół roku tej izolacji.
Mhm, no bo to ile... No właśnie, ponad pół roku, więc można się nastawić na jaki, jakiś czas izolacji, ale nie taki czas, który się przeciąga w nieskończoność, bo to już naprawdę długo.
No właśnie.
Ale pomówmy szczegółowo o tych działaniach prokuratury, bo może słuchacze nie wiedzą. Co planuje znów prokuratura?
A tego nie wiemy.
Ale...
Tego nie wiemy, co planuje. Prokuratura wy-, wykonuje taki manewr, że jak się zbliża koniec terminu, e, tymczasowego aresztowania, to prokuratura wymyśla nowy zarzut albo zmianę tego już istniejącego zarzutu i nazywa go nowym, albo jakby kwalifikuje go jako nowy rodzaj przestępstwa. Więc tak naprawdę daje sądowi taką podstawę do tego, żeby sąd, no nie ma szans żaden sędzia przygotować się do takiej rozprawy w sposób idealny, ponieważ tych materiałów jest tak dużo, to jest ponad sześćset tomów akt, a każdy tom to jest dwieście kart i jeszcze z tego większość zadrukowanych dwustronnie, więc to jest kilkaset tysięcy stron. Nie ma takiej możliwości, żeby się do tego przygotować, więc sądy po prostu działają w zaufaniu do prokuratury. Skoro prokuratura stawia nowy zarzut, to znaczy, że prawdopodobnie coś musi być na rzeczy i prawdopodobnie trzeba tych ludzi jeszcze izolować, żeby prokuratura mogła w spokoju swoje zaplanowane czynności wykonywać.
Mhm, pan...
No i na tym polega ten trik. On jest oczywiście zgodny z prawem, tylko wydaje się, że daleki od etyki jakiejkolwiek.
A dlaczego daleki od etyki?
I dlatego od etyki daleki, ponieważ jeżeli prokurator, który stoi na straży praworządności, ma zebrany materiał dowodowy i od początku wie, jakie te zarzuty powinien postawić, to przepisy też mówią, że powinien zarzut stawiać jak najszybciej, a nie sobie rozkładać w czasie i zrobić jakąś sztafetę zarzutów, mówiąc w dużym cudzysłowie. Czyli, że ten zarzut postawimy ci teraz, a następny za trzy, za trzy miesiące, jak, jak będzie potrzeba kolejnego przedłużenia, kolejnego przedłużenia aresztu, a kolejny jeszcze za trzy miesiące, a kolejny jeszcze za trzy miesiące, a potem tamten zmienimy, bo ma, damy mu inną klasyfikację. No trochę tak to wygląda w tej sprawie.
Czyli te, te, te działania pro- prokuratury, można powiedzieć, że po...
Są pozorne, no po prostu są po-, pozorowane.
pozorne, ale potwierdzają to, że to jest areszt wydobywczy.
No w ocenie obrony zdecydowanie to jest areszt wydobywczy. Takie numery się robi tylko po to, żeby człowieka zmiękczyć, zniszczyć psychicznie i doprowadzić do tego, że albo on, mówiąc kolokwialnie, zacznie sypać, albo po prostu, że on zostanie no, wrakiem człowieka i będzie już, nie będzie mógł szkodzić nikomu, na przykład w mediach, czy, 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 czy w sposób taki publiczny. No i tak to obrona odbiera niestety takie działania, skutki właściwie tych działań.
I wygląda na to, że, że chyba to się...
Mam, na, mam nadzieję, że prokuratorzy nie robią tego specjalnie, chociaż szczerze mówiąc, ta nadzieja no, jest coraz mniejsza.
To... No właśnie, pan powiedział, że to jest sposób na złamanie człowieka i wydaje się, no patrząc na reakcję organizmu i ten atak paniki, o którym pan wspomniał, no chyba, chyba im się to udaje niestety.
Tak. No niestety na to wygląda. Ja nie jestem ani psychiatrą, ani jakimś tam, nie wiem, neurologiem, ani psychologiem, No ale trochę już tych klientów miałem aresztowych i rzeczywiście za każdym razem to niestety im dłużej ten człowiek jest w izolacji, to jest, podkreślam, że to jest izolacja, to jest najcięższy rodzaj aresztu, więc tutaj naprawdę no, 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 odporność psychiczna nawet u najtwardszych ludzi no, ma swoje granice.
Jak jest traktowany ksiądz Olszewski w tym areszcie właśnie?
I jeśli chodzi o służbę więzienną, to nie mamy słów podziękowań dla tych ludzi. Naprawdę muszę powiedzieć, że i dyrekcja zakładu karnego na Służewcu i, i sami strażnicy więzienni naprawdę są mega profesjonalni, wykonują swoją pracę bardzo dobrze. Panie psycholożki, jakkolwiek by ich nie nazwać, wychowawcy więzienni, no, reagują na każde takie zaniepokojenie, dlatego ja też postanowiłem opublikować tego tweeta wczoraj, że mając nadzieję, że oni zwrócą na to uwagę.
Mhm.
Myślę, że sami też mają księdza non-stop na kamerach, więc będą i obserwują i bardzo, bardzo reagują na takie właśnie momenty załamania, więc mam nadzieję, że i tutaj nic złego się w efekcie księdzu nie stanie.
Mhm.
Aczkolwiek no, brzmiało to fatalnie, po prostu fatalnie. I niestety no, mam żal do tych prokuratorów, którzy w taki sposób się zachowują, bo ja rozumiem, że można naginać prawo, stosować prawo, ale żeby taki skutek wywoływać, to już naprawdę jest trochę przesada.
Mhm. A czy ma pan informację na temat stanu zdrowia, stanu psychicznego pań urzędniczek? Bo tak w, w przestrzeni medialnej się mniej mówi o tych paniach, a przecież tam <laughs> też przebywają tak samo długo jak ksiądz te panie.
Nie mam. To prawda, to prawda. Jutro będę rano o ósmej trzydzieści u pani Urszuli, mam nadzieję, że ją znajdę w dobrym zdrowiu. Nie byłem, nie miałem z nią żadnego telefonu, nie byliśmy umówieni na telefon w tym tygodniu, więc nie wiem, pewnie się dowiedziała z mediów, bo ona też wczoraj już wiadomość tą podały media, więc ona, ona ma telewizor z kolei w celi, więc mam nadzieję, że, że, że się nie załamała jakoś bardzo, że, że potrafiła to przetrzymać.
Mhm. Mhm. Pan, pan mówi, że jak się zbliża termin tak zwanego posiedzenia aresztowego, tak mówiąc w skrócie, sądu, to prokuratura stosuje metody, właśnie zmienia zarzuty, dokłada kolejne.
Tak.
To jakie zarzuty aktualnie ciążą na księdzu Olszewskim?
Aktualnie ciąży zarzut przestępstwa urzędniczego, tak zwanego prania brudnych pieniędzy i zorganizowanej grupy przestępczej, w którą wchodzi, wchodzą urzędnicy. To jest w ogóle jakiś totalny absurd, ale tak to wygląda formalnie na dzisiaj.
Mhm. Mhm. I co za taki, taki czyn grozi?
O, kary są tutaj nieprawdopodobnie wysokie, to ponad dziesięć lat więzienia. Więc, więc tutaj rzeczywiście tak mówi kodeks karny, tylko że trzeba pamiętać, że te kary są dla terrorystów i bandytów, a tutaj mamy do czynienia jednak z zupełnie innymi ludźmi.
No właśnie, jakie jest stanowisko obrony co do zasadności, co do prawdziwości zarzutów?
Najdelikatniej mówiąc, bardzo krytyczne. Prokuratura nam nie pokazała żadnego dowodu, który by uzasadniał jakikolwiek z tych zarzutów.
Oni, oni ukrywają część dowodów. Nie, jeszcze się nie zdarzyło, że prokuratura nie dopuściła żadnego z obrońców przez te pół roku, żebyśmy mogli uczestniczyć w przesłuchaniu kluczowych świadków albo współoskarżonych. Bo prokuratura stwierdza, że to by było mataczenie, bo obrońca musi się kontaktować ze swoim klientem, także tym aresztowanym, i by mu przekazywał informacje. No to jest oczywiste, więc prokuratura doszła do takiego absurdu, że utożsamia prawo do obrony z mataczeniem. To jest po prostu jakiś totalny już aberracja. To, to się nie mieści w żadnych kanonach. To jest, to jest jakaś, to, no to jest bezprawie totalne.
Pan,
Żeby utożsamiać prawo do obrony i prawo do kontaktu z obrońcą z mataczeniem, to, to jeszcze tego nie grali w Polsce chyba.
pan niestety jako obrońca ma takie doświadczenie właśnie z innymi przykładami, przypadkami aresztów wydobywczych. Czy ta sprawa y, przypomina te poprzednie, czy jest w jakiś sposób, może to nie jest dobre słowo, ale wyjątkowa, inna?
Pod tym względem takim technicznym ono bardzo przypomina, to jest klasyczny areszt wydobywczy. Czyli tylko oczywiście różnice są w ludziach, że za każdym razem temu aresztowi wydobywczemu poddawany jest inny człowiek.
Mhm.
Ale pamiętam, że jak próbowali wydobywać tak zwanego starucha, szefa kibiców Legii Warszawa, który jest bardzo twardym, zaprawionym w bojach chłopakiem, no to też, też to na niego oddziaływało, też mi o tym mówił. No tutaj w przypadku księdza czy tych dwóch pań urzędniczek jest po prostu, no, no, no to jest, to, to idzie dużo szybciej, można powiedzieć. Ta wrażliwość jest większa tych ludzi.
Panie mecenasie, jeżeli będzie pan miał okazję, proszę pozdrowić księdza Michała Olszewskiego od całego, całego zespołu, całego zespołu Radia Warszawa i wszystkich słuchaczy Radia Warszawa.
Będę u niego w poniedziałek, także z radością pozdrowię. Bardzo dziękuję, oczywiście pozdrowię. Już mogę dzisiaj powiedzieć, że ksiądz Michał odzdrawia i błogosławi Państwu i wszystkim słuchaczom.
Pięknie, dziękuję. Wszystkiego dobrego, panie mecenasie. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim państwa gościem był mecenas Krzysztof Wąsowski.
Dziękuję.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.